Siema widzowie, z tej strony Konsacz i dzisiaj to jest szybki poradnik. Co do skrzynek. Chciałem teraz pogadać o skrzyni horyzontu i że według mnie ta skrzynia za niedługo no po prostu zacznie wzrastać. Bo póki co jest to raczej linia mniejsze, większe wzloty i upadki, wiadomo, co nie? Ale tutaj od jakiegoś czasu zaczyna był spadek. Tutaj było wejście na wyższy poziom i teraz coś się zatrzymało w granicy 1,30, 1,15. I właśnie się interesuję tą skrzynką od jakiegoś czasu i supply się chyba zmniejszył. Jeśli nie, to mnie poprawcie. No mi się wydaje, supply się zmniejszył. No i ta cena powolutku, powolutku mi się wydaje, że możliwe całkiem, że będzie rosnąć. No, rosnąć na pewno, ale kiedy i o ile to nie wiadomo. I to jest skrzynka z rare dropu, więc już jej będzie coraz mniej. Mało supply'u, bardzo mało supply'u. Cena jeszcze ok, jest w porządku, w miarę do inwestycji, w sensie można to zrobić czterokrotność. I co? No i tyle, no i w sumie no. No i właśnie chciałbym też właśnie pokazać, że każda skrzynka odbija niezależne, znaczy większość skrzynek odbija niezależnie od tego, co w nich jest. Takim przykładem jest Vanguard. Nie wiem, czy teraz znajdę. Vanguard. Okej. Czekaj. O. Zaraz znajdziemy skrzynkę. 5 złotych. A to jeszcze trochę 7. 9. 8. Dzisiaj supply jest bardzo mały. Nie wiem, to w ogóle ta skrzynka to jest coś niebywałego, jak mało jest. 2500. Pff. Patrzcie na to, no.
Kosztowała, mimo tego, że mało jej schodziło, po 800 to kosztowała 40 groszy. I nagle po prostu wystrzeliła, nie? No bo jest coraz jej mniej. Ludzie będą chcieli ją otwierać, bo jest jej mniej. Samo to, że jest jej mniej, powoduje automatycznie, że cena rośnie. No i to nawet by głupi zrozumiał. Więc no. Rewolwer rośnie, najlepsze. Niedawno był po złotówce. Właśnie. No i rośnie sobie. I będzie pewnie rósł. Supply podobny jest tam do horyzontu, jak mogliście zauważyć. No i co? Wildfire też rośnie. No to wiadomo, jest mało, dlatego rośnie. Też niedawno była. No ale wszystko rośnie na razie, no i w sumie tyle. I już nie mam w sumie nic do dodania, widzowie, i trzymajcie się, cześć.